Cześć, witajcie, z tej strony Duduś. Jestem dzisiaj z Zynaxem.
Siema, znowu.
Tak, znowu właśnie.
Ty masz ciągle tą samą gadkę. Weź coś zmień.
No postaram się kiedyś.
Kiedyś.
Kiedyś. Kiedyś. A dzisiaj budujemy domek.
No, bo w następnym odcinku ktoś tak gadał, że się nie dało, no.
Tak. No. No, że tak długo to gadałem, że no się nie dało wrzucić nawet.
Tyle. Dobra. Gdzie ta...
Czekaj, ja jeszcze poczekam za jednym szkłem.
Na tamtej wyspie, dobra? No, to okej.
Czekaj, ja zrobię jeszcze jedną szybę.
Szybę, możesz w dupę wsadzić.
Tego to ja nie dam rady wyciąć. <laughs> I nie powtarzaj tego tekstu, co walnąłeś o Magdalenie.
Dobra. No co?
No bo...
Powiedziałem, że jest fajna.
No bardzo fajnie to ująłeś.
Utniesz to, dobra? Teraz na serio.
Dobra, nie no. Nie domyślam się, o co chodzi. Przynajmniej tak sądzę.
Ale na serio, utnij ten moment teraz.
Który?
Jak nie utniesz, to nie wrzucaj nawet tego filmiku na YouTube, bo będzie ze mną źle.
Nie utnę go. Nie utnę go. I tak tylko Stanisław i Wojtek, powtarzam się, nie oglądają. A, i mam widzów z Japonii, z Norwegii i z Wielkiej Brytanii.
Uuu, ale fajnie.
<laughs> No, patrzyłem na historię oglądania mnie, to nie? I się, o, masz nasienie.
No.
I się okazało, wytyfy, patrz na to. <laughs> I się okazało, że mam widzów z Norwegii, Japonii, Wielkiej Brytanii, skąd jeszcze? Dobra. To budujemy.
Czas zrobić team set.
No, czekaj, bo znowu mam laga. Od razu lepiej. O, za cheater, mogłem później trochę wejść.
No dobra, Jezus, nie chcę mi się tego łóżka.
Mogłem trochę później wyjść.
I węgiel.
Wungiel, dobra. Wyrównajmy.
Żelazo.
Patrzcie, co ja tutaj znalazłem. Tak, tutaj był monster spawner. A jeszcze jedną rzecz znalazłem. Michał. Dobra. Nieważne. Zynax, powiedz, co ja znalazłem.
Bo co ja? Nie wiem, co ty znalazłeś.
No powiedz, co kopaliśmy.
Obfita owca.
Co ci dała?
Co? Trzy wełny.
Co ci... Obfita owca.
O!
Patrzcie, co ja znalazłem.
Wiesz co ja zrobiłem? Prawie spadłem.
Super. Patrzcie, co ja znalazłem.
Dobrze, że tam na dole jest woda, bo gdyby nie było wody, to byśmy już tutaj w skrzynce nawet itemów nie mieli.
Yeah. Znalazłem skarby. Tak, skarby.
Dalej, ja buduję dom. Zresztą nie.
Czemu ja mówię jak SK...
Ja tutaj, wiesz co zrobię?
Czemu ja mówię SKKF? Jak SKKF? Mówię. Znalazłem.
Syk. Dla mnie to jest sykyfy, a nie jakiś SKK.
SKK.
Sykyfy.
Dobra. Chyba że zbudujemy domek na grzybie.
Nie, na grzybie, nie. Po co? Nie chcę nawet na grzybie tam włazić.
Nie będziemy wodzić, zrobimy schodki.
Włazimy na grzyb. Chodź tutaj, gdzie ja jestem.
Schodki zrobimy. I znowu jak SKKF. Schodki. Yeah.
Sykyfy. A nie SKK.
SKKF, powiedz mi prawdę. A, to się kopie kilofem.
Czaisz? Ja tu rąbię to wszystko. Znaczy no, biję te żeby mieć zboże i w ogóle. No niechcący owce tam zrzuciłem.
No to ty to rób, a ja sobie pobiegam.
O nie biegaj, tylko dalej. Ci dam te dechy, a ty sobie te.
No to dawaj dechy.
Idź rąb drechy.
No dawaj dechy.
Aha, dobra.
A i noga mnie swędzi. <laughs> Ten tekst to i tak był już lepszy od tego, co wcześniej powiedziałem. <laughs> Pamiętasz?
Nie wiem, o co ci chodzi, ale...
No, o to co powiedziałeś, że mam nadzieję, że nie nagrywasz. Pamiętasz?
Aha.
Pamiętasz?
Mhm.
To i tak to było lepsze.
Dobra.
To i tak to było.
Budujemy ten dom, czy nie?
No tak.
To dalej buduję.
Czekaj, bo zaczynaliśmy 7 po, czyli nagrywamy już 5 minut.
Czekaj.
Spadaj owca. Yeah.
Ja idę narąbać drewna.
To rąb. A ja zbuduję domek.
Ja tu zrobię coś fajnego na tym grzybie.
Miły będę i ci domek zbuduję. Można podziękować. A, idzie tu drewno. Ja! Ciek!
Kurna, czemu to nie rośnie?
Maciek tepaj.
Skąd będziemy mieć więcej drewna, jak to gówno nie rośnie?
Z game moda. <laughs>
Co to jest za...
Kinowa. Game moda. A mi to pasuje.
<laughs> Jak to mówię?
No. Normalnemu człowiekowi, który nie lubi game moda. Temu.
No to nie wiem, co...
Ale fajne morze.
To ten człowiek jest inny niż pół człowiek, pół tego, pół świata.
O! Co ja zrobiłem prawie?
Spadłeś? No ja już spadłem przed chwilą.
No.
I znowu dzień FPS-ów. Super. Super. A ty, panie, czemu zmieniłeś nick poza tym?
A, zaatakowałem psa, zaatakowałem psa.
Na naszych oczach, ale nie zabij mojego pieska.
To jest kilkanaście psów.
Na naszych oczach owca
O, dedły!
Ej, na moich oczach YouTube'a owca, która była ogolona, zamieniła się na futrzatą różową. No, widzieliście?
O, spadam! Wiedziałem, że kiedyś to nastąpi, już spadłem.
Ja już przed chwilą spadłem, Boże. Niefajne uczucie.
Dobra.
F, K, K, F, O, K. Ciekawe, czy taki duży domek może być.
Nie. Bo zresztą zrób dwuosobowy, czyli taki, że na przykład taki będzie jeden pokój twój, a tutaj dalej będzie mój.
A co, wie? Dobra, to ja sobie zrobię tutaj, a ty sobie sam potem zrobisz.
Tutaj masz deski. Masz deski tutaj.
No to może wyrzuć je na E i tak, tak, tak.
Nie, ja chcę kół.
Q to wiesz co.
Jeszcze dwie.
No, jedną zabrałeś, czego to ja ci powiem.
Most.
<laughs>
Ale nie, ten dom ma być połączony, tylko takie dwie drzwi. Co ja gadam.
Wiem, co robię, będzie podwójny. Zostaw.
Nie, on ma być połączony. Nie ma być, że dwa oddzielne domki.
No to będzie podziemny tunel do twojego. Co?
Tunel. Pff.
<laughs>
Albo zresztą daj mi te deski. Teraz ja buduję swój pokój.
Masz
Jaki bug!
to.
Ty kręciłeś głowę o 360, o 180 stopni.
<laughs> Tak? Zobacz. Patrz.
He!
Tak?
Nie, nie tak. Że twój tył był przód.
Tak?
Nie. Nie tak.
Nie czuję.
Że nie, to się zbagowało. Twój skin się zbagował.
No zauważyłem, wiesz? A jak będziemy mieli wejście, się ja zapytam może?
No to będzie wejście to. Tutaj zrób takie coś, takie duże.
Ja mam pomysł!
Że ścianą będzie szkło.
Ja mam pomysł. No ta, bo mi szkła wystarczy, wiesz co?
Patrzcie, jakie mądre obliczenia robi.
5, 6.
Dobra, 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 dobra. Ej, no postaw się, o.
Kurna.
Co?
Jakiś świat mi przeszkodzi w budowie.
Czemu kurna wołasz? Czyli czemu kurę wołasz?
Bo lubię kury.
Czemu wołasz kurę?
Kura, kura, kur, kur, kur. Gdzie ja?
Kury są fajne.
No, żeby się spędził.
Masuj do majonezu.
Ty nie umiesz przyspieszać filmików na nie?
Jeszcze nie.
Umiesz?
Jeszcze nie.
Bo dla mnie to by było nudne, gdybym patrzył, jak jakieś dwa goście budują dom.
Dwa nobgi. Dwa nobgi.
Tak. Bo jeden nobi, drugi koks.
No, ten koks to ja.
Pff.
<laughs>
Tak. Co ty tu postawiasz? Dlaczego to zrobiłeś?
Tu będzie wejście. Mądry człowieku. Ej, nie, dobra, buduj. Ale szkła nie zniszczaj. Szkła nie niszcz.
Co? Musi być jakoś tak dziwnie. Domek nie będzie kolorystyczny.
No, no, brawo, no.
A, bo ty masz jeszcze. No nie.
No, a coś ty.
Bo zresztą dobra.
No, zostaw, bo tutaj będzie ładna szybka.
Masz jeszcze więcej tych desek? Takich?
Jakiś taki kolorek takiego. Koloru.
No takich kolorów. Takiego.
Mam mało takich.
Daj.
No nie mogę, bo mam tylko 37.
Te deski. No to co, ale ja buduję dom.
No ja też.
Ty tu już pieprzyłeś znowu.
No zostaw. Nie zniszczaj.
Nie.
Nie niszcz, zostaw.
Daj. Dechy żądam.
Zaraz dostaniesz te.
Ty kupo.
<laughs> Ty kupo? No nie niszcz tego!
Co daj deski?
Dobra. Czekaj. Już ci daję. Masz.
Dziękuję. No jedną?
No dobra, masz.
Weź wyrzuć to z ekwipunku, bo...
Dobra, no już, czekaj. Po połowie, okej?
Nie, to są moje deski. Ja je narąbałem. Przecież dostaniesz później, bo przecież teraz oszklasz, oszkliwasz dom.
<laughs> Oszkliwasz.
No właśnie.
O kurde.
Masz tylko 20?
No łapie, bo się machasz tutaj.
A tu są moje. No ty gnoju.
No już nie ma. No <laughs> ej!
Dudusz.
No bo za chwilę bana dostaniesz.
Dalej, tutaj góry.
Masz.
No nie to! Drewno chcę.
To, że chcesz, to nie znaczy, że dostaniesz. Dobra, dostaniesz! O kurde, co za troll. No masz, kurde, i nie narzekaj mi tutaj. No.
Dziękuję.
Uważaj, człowieku. Ja Boże, no to nie... Ty! Zostaw! Zostaw! Albo buduj, dobra, buduj, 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 buduj.
Siła na okna.
Ja ogarnę potem szkło. Ajajaj, lagi są małe. Patrzcie! Ty, dobra.
Jak ty znowu spieprzyłeś z tym?
Dobra, musimy teraz za chwilę będzie kończyć, bo nagrywamy już 13 minut.
Ole, kosi.
Dobra.
A zrób, ja bym też wykończył od razu YouTube'a.
Ej, no zostaw, co ty tutaj mi psujesz? Dałem ci drewno, ty nadal psujesz. Zostaw, psujo.
No nie, nie kładź tu drewno, bo to będzie debilnie wyglądało. Ty gnoju.
Ja kładę szkło. Szkło jest fajne. To jest mój pokój, twój jest obok, zostaw.
Ale nie, bo to psuje nam dom.
To by... Nie. <laughs> Co za uparta baba, no.
Nie. Nie będzie tak. No i tak nam zabraknie drewna zaraz. Może zamienimy game modem to drewno takie ciemne na drewno z tym, jakiego potrzebujemy? To nie nasza wina w końcu, że takie drzewa tu nie rosną nam.
Urosło.
No ale my potrzebujemy takie drewno, z którego jest dom.
Zasuwaj. Dobra, zasuwaj, za chwilę urosło kolejne.
No to co, ale mamy tylko jedno takie drzewo.
Ja pierwsze białe zasadziłem, zasuwaj. A skoro już białe się posadziło, to za chwilę będzie i czarne. Dobra. Wbija na serwer i kończymy. Dobra. To koniec, bo będzie za długo. No to cześć. Pa. Pożegnaj się szybko.
Cześć.